Rola dla prezydenta Rzeczpospolitej, żeby promować polskie firmy, żeby zabierać przedsiębiorców w każdą podróż zagraniczną i żeby przekonywać naszych partnerów w Europie, na całym świecie, że warto kupować polskie produkty, że to też wzmocni naszą odporność na to, co dzieje się na świecie. To jest właśnie rola dla prezydenta, który powinien być niezależny, który powinien promować polski przemysł, który powinien być arbitrem polskich sporów, a nie kimś, kto bez przerwy te spory próbuje inicjować, kimś, kto próbuje podgrzewać złe emocje. Właśnie takiego prezydenta dzisiaj potrzebujemy. Prezydenta, który rozumie dzisiejsze zagrożenie, który ma plan, jak się przystosować do zmieniającego się świata, który nie chce konfliktu z rządem w sprawach polityki zagranicznej czy bezpieczeństwa, bo w tych sprawach powinniśmy mówić jednym głosem. Ja się bardzo cieszę, że rząd zaczyna się jeszcze szybciej wywiązywać ze swoich obietnic. I obiecuję wam, że jako prezydent Rzeczpospolitej będę pilnował tego, żeby z tych obietnic rząd wywiązywał się jeszcze szybciej. Jest zapowiedź obniżenia składki zdrowotnej, jest zapowiedź mówiąca jasno o tym, że będzie wysoka kwota wolna od podatku. Tak jak się zobowiązywała Koalicja Obywatelska. Potrzeba nam niższych stóp procentowych i naprawdę Glapiński, który jest dzisiaj partyjnym oficjelem, a nie zależnym prezesem, niezależnym prezesem banku, powinien postępować tak, jak dyktuje to nasz interes. A naszym interesem narodowym dzisiaj, jak jest niska inflacja, jest obniżenie stóp po to, żeby kredyty taniały, żebyśmy mogli inwestować, żebyśmy mogli szybciej się rozwijać. To wpływa oczywiście też na nasz eksport, to wpływa na obsługę naszego długu, a jak mamy znajdywać pieniądze na realizację obietnic, takich jakby, jak choćby kwota wolna, to trzeba to wszystko razem sensownie zaplanować. I tutaj prezes Narodowego Banku powinien pomagać w rozwoju polskiej gospodarki, a nie przeszkadzać ze względów czysto politycznych. I to się powinno i musi zmienić. Potrzeba nam niższych stóp procentowych i naprawdę Glapiński, który jest dzisiaj partyjnym oficjelem, a nie zależnym prezesem, niezależnym prezesem banku, powinien postępować tak, jak dyktuje to nasz interes. A naszym interesem narodowym dzisiaj, jak jest niska inflacja, jest obniżenie stóp po to, żeby kredyty taniały, żebyśmy mogli inwestować, żebyśmy mogli szybciej się rozwijać. To wpływa oczywiście też na nasz eksport, to wpływa na obsługę naszego długu, a jak mamy znajdywać pieniądze na realizację obietnic, takich jakby, jak choćby kwota wolna, to trzeba to wszystko razem sensownie zaplanować. I tutaj prezes Narodowego Banku powinien pomagać w rozwoju polskiej gospodarki, a nie przeszkadzać ze względów czysto politycznych. I to się powinno i musi zmienić.